Poprzednik Lloyda, być może pierwszy mistrz żywiołu energii. Inne proroctwa odnośnie zielonego ninja i co wspólnego ma z tym wszystkim Ras, a czego my dowiemy się w czwartym sezonie Powstania Smoków. Przeglądając rano Twittera natrafiłem na pewną bardzo ciekawą teorię jednego z użytkowników. Teorię, która jest bardzo sensowna, bardzo mocna i naprawdę dawno takiej nie widziałem. Takiej, która zwracałaby uwagę nawet na takie drobne szczegóły, która byłaby taka potężna, bo to jest naprawdę dotyczy wielkich rzeczy i mająca jednocześnie wielkie szanse na sprawdzenie się. Moi drodzy, otóż nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ja osobiście nie, ale Zarkar, czyli przodek Rasa, którego widzimy pod koniec drugiego sezonu w tej retrospekcji z Zakazaną Piątką, ma zielone oczy. Tak, ma zielone oczy, a w dodatku wygrał jeden z pierwszych turniejów źródeł i również został właśnie ich czempionem. To z kolei potwierdza nam fakt, że ma moc żywiołu, w sensie kiedyś miał moc żywiołu i być może właśnie te zielone oczy są tutaj wskazówką. Doc Wyatt wspominał nam kiedyś, że nie może aktualnie zdradzić jego mocy, co oznacza, że w przyszłości jeszcze Zarkar, jego postać i cały ten wątek powróci. W dodatku mamy się czegoś dowiedzieć również więcej o mocy Lloyda w sezonie czwartym. W sezonie czwartym, który będzie właśnie głównie skupiony na tym życiu, na tej energii i będzie też Smok Źródła Życia grał jedną z kluczowych roli. Do tego Ras, który też jest negatywnie w jakiś sposób do tych mocy żywiołu nastawiony, który uważa, że też nie do końca są sprawiedliwie przydzielane. No właśnie, czy teraz rzeczywiście składa się to w jedną spójną całość? Jest to teoria, która wkrótce może stać się faktem i wszystkie znaki na ziemi i niebie wskazują na to, że to właśnie Zarkar jest poprzednikiem Lloyda i pierwszym mistrzem żywiołu energii, a przynajmniej jednym z tych pierwszych, a jednocześnie być może to właśnie Lloyd jest powodem, czemu Ras nie posiada mocy żywiołu, mocy żywiołu, którą teoretycznie posiadać powinien i właśnie dlatego jest tak do tych mocy negatywnie i złowrogo nastawiony. Mogą z tego wyjść naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, ale myślę, że teoria jak najbardziej warta uwagi, bo no trzeba przyznać, jest mocna. Dajcie znać, co sądzicie. Dziękuję pięknie. Hej!